Odwieczny dylemat wszystkich inwestorów. Czy analiza techniczna działa, czy może nie działa? Posłuchaj mnie, już Ci wytłumaczę i powiem, kiedy ona działa, a kiedy ona nie działa. Na pierwszym rysunku, który tutaj widzisz, według analizy technicznej cena tego instrumentu powinna iść w górę. A tu już widzisz drugi rysunek tego samego indeksu amerykańskiego S&P, na którym analiza techniczna pokazuje, że jego cena powinna iść w dół. Zatem kiedy ta analiza techniczna działa, kiedy nie działa? Otóż nie ma na to jasnej żadnej odpowiedzi, bo inwestowanie albo trading to jest tylko i wyłącznie kwestia losowości. Raz nam taki układ zadziała i zarobimy pieniądze, raz nam taki układ nie zadziała i pieniądze stracimy. Zatem jak to się dzieje, że jedni inwestorzy tyle pieniędzy zarabiają, a drudzy tylko tracą? Jest na to bardzo prosta odpowiedź, która mam nadzieję, że Ci pomoże i staniesz się tym inwestorem, który zarabiasz. Otóż ci inwestorzy, którzy zarabiają, to także mają stratne pozycje. Dla nich także analiza techniczna na przykład nie działa. Tylko co robią? Jak trafią w pozycję, która nie daje im zarobić pieniędzy, bo mówiła analiza techniczna, że coś wzrośnie, a to spadło, to wtedy bardzo szybko ucinają straty, nie trzymają strat. Natomiast jak mają pozycje, dzięki którym zarabiają dużo pieniędzy, bo okazało się, że miał rosnąć według analizy technicznej i to urosło i oni to wykorzystali, powoduje to, że ich zyski są zdecydowanie większe niż ich straty. I summa summarum wychodzą na plus. Jest to bardzo proste, łatwo się tego nauczyć. Ja także to pokazuję na moim webinarze, który prowadzę we wtorek o godzinie 20. Zapisz się teraz na ten webinar i dowiesz się, jak ja tam wykorzystuję właśnie takie sytuacje. Między innymi dzięki analizie technicznej, ale i nie tylko, że zarabiam pieniądze i jak ja robię to, że jak jednak mi ta analiza techniczna nie zadziała, pieniądze tracę, ale jest ich na tyle mało, że i tak zyski, które mam, przebijają wielokrotnie te małe straty. Także zapisz się teraz, zatrzymaj to wideo, link znajdziesz albo w opisie tego filmu, albo w moim bio, albo w komentarzu. Pozdrawiam i do zobaczenia na webinarze. Robert.